Hejka, tu my, wściekły kocur jest, ja jestem Panda F, pode mną jest Bella, a na no, a tam jest Lośka. Będziemy czekać teamwork puzzles i właśnie ten. Chodź.
No, proszę, przechodźcie sobie.
Chwila.
Chodź, Belcia. Bella.
Idziecie czy nie? Bo ja tam tak czekam.
Czekajcie, popchnę Bellę. Dobra.
Wow.
Słuchajcie, no i teraz...
To ja otworzę. Nie, to wy mnie przepuśćcie.
Dobra, Lośka idź. A nie, nie, nie.
Dobra,
Dobra, Dobra, Lośka idź, idź.
Ej, Bella! Dzięki. Teraz dla naszej Andzi.
Dzięki.
No i słuchajcie, to był samouczek. I teraz gdzie to jest?
Dobra, ej, ja mogę? Proszę. Dobra, wezmę. Jeszcze dzisiaj będzie filmik z Minecrafta, z takiego serwera, którego jeszcze nie widzieliście, prawda?
Właśnie.
Tak.
O, tutaj jest jakiś ten. Tutaj ktoś jest.
Jom, jam, jam, jam. Dobra.
Lośka.
Ej,
Idę, sorry.
ej, otwórzcie mi to. Zostańmy tam, to oju.
Dobra, niech już z nami będzie, wiesz. O, dobra.
O nie! Czekaj. Bella. Dobra, Bella, stań tam. Stań tam, Bella. Dobra, chodź szybko, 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 Bella. Dobra, i teraz idziemy, słuchajcie, tutaj. A nie, ja tutaj muszę iść. Co nie?
Ja mogę przejść ten parkour. Tylko mi otwórzcie. O.
Szybko, szybko, wchodźcie bez niej.
Ej, patrzcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie.
Ja! Jeszcze tak ze dwie mapki chyba i to już i przeniesiemy.
Lub może cztery, jeżeli nam szybko ten.
Tak właśnie.
Dobra, ja idę.
Dobra, słuchajcie, mamy labirynt, więc chodźcie.
Chodź.
Skaczcie.
Musisz skakać. Ej, możesz przechodzić? Znaczy jeszcze nie. Skaczcie. Dobra, jest. Skaczemy, możesz przechodzić. Ale ekran.
Ja już prawie... Dobra. No to my jesteśmy i tutaj sobie, ja idę im to otworzyć, jak oczywiście nie zginę. <laughs>
Oj.
Już?
Ja tu nie idę.
Dobra, to chyba ja muszę zaryzykować.
Nie, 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 nie idź. Ja...
Ach, umarłam.
Dobra, otwórz tam Belc. Aha, niechcący ja też spadłam. Dajcie mi przejść. Ej.
Dobra. To ja przejdę to.
Dobra, Bella. To ja tam to przejdę, wiesz, po prostu. Znaczy postaram się, bo ja nie...
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Dobra.
Obym ja nie zginęła teraz.
<clears throat>
No nie no!
Ach.
Ej, otwórz tam ten.
No weźcie, please, skaczcie, a nie stoicie na tym. Dzięki, dzięki, dzięki. Dziękuję wam bardzo. O, dobra, przechodzimy, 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 szybko.
O.
Nie, zginęłam!
Czekaj, ja też muszę zginąć. Dobra, niech tam Belka na nas czeka.
Ja też zginęłam.
Po co, Bella?
No, super.
Mogłaś tam zostać.
Wiem, ale no już zginęłam. To ja otworzę to niebieskie, okej?
Dobra.
Tylko trzeba być cicho, bo wtedy ja wiecie. Musi być taka mega cisza, że po prostu to będzie mega takie... Bardzo będzie cicho, bo po prostu muszę się skupić.
Dobra, no to czekajcie, ja wam tam tutaj otworzę, jak nie zginę.
Dobra, i teraz pamiętajcie, że cichutko musi być. Dobra, 3, 4.
Ej, patrzcie, tutaj już jest koniec.
Super, ale teraz musicie być cicho, bo ja tego nie przejdę.
Dobra. Ja to przeszłam, ale po prostu na końcu spadłam. Bella, dawaj. Dobra, cichosza. Już? Ostrożna jest.
Ach, upadłam.
Dobra, no to teraz ja spróbuję. Czekaj, Bella, pomogę ci.
Ja teraz spróbuję, wiecie?
Nie, nie giń! Nie giń na razie.
Ale ja już jestem tam.
To, ej, otworzysz mi jeszcze? Dzięki. Rośka. Jeszcze proszę. Jeszcze.
Już, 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 już.
Dobra, jakoś musi dać radę, widzowie.
Bella, już?
Ja tam wam otworzyłam ten niebieski jak coś. I właśnie czekam na was.
No kurde, no coś. Dobra, jeszcze, jeszcze, please. Ej, halo, coś mi się zepsuło. Ej, no co mi klawiatura nie działa.
Ja cię.
Skacz nadal.
Patrzę, ten guzik przytrzymuje.
O co chodzi?
I co, kiedy będziecie? Bo ja tutaj tak czekam.
No bo jest taki problem, klawiatura mi nie działa.
Tak.
Minuta.
Ej, patrzcie, taki sam.
Co? <laughs> Pamiętam, jak kiedyś mówiłaś, że walisz klawiaturę i się...
Ej, ktoś mi otworzy, bo ja spadłam.
Czekajcie, ja się zresetuję jeszcze raz. No nie, no coś mi nie działa, no serio.
Sorki, Lośka, że się śmieję, ale to jest trochę śmieszne. Dzięki wam.
O, dobra, już działa. Troszeczkę ją potukłam, ale...
Ale działa.
O tak, i będę zaraz walić.
Dawaj, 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 dawaj!
Słyszycie to nie?
No dawajcie, no, please.
To ja jak walę w klawiaturę, bo mi coś się nie udało.
Nie no.
No, proszę. Bo za chwilę zepsuję.
No Jezu, no ty w ogóle tego nie otwierasz, no.
I ten filmik już się tutaj po tej mapce chyba skończy, prawda?
Weź.
Dobra, ja jestem, ja jeszcze nie.
Tak.
Dobra, chodź. Dobra.
Nie gadać.
Nie.
Cicho. Och!
Nie no!
Dobra, słuchajcie, kończymy na tą...
Ale chyba już właśnie.
Słuchajcie, kończymy na tą chwilę. Wiem, jesteśmy totalnie nubami w parkour. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało i do zobaczenia, pa pa.
Pa.